Mamy słowo na K, na P, na H. Co jest najsmutniejsze, że te wulgarne, okropne słowa używane są nawet w takich sytuacjach życiowych, w których emocje są nieobecne.
Dobra, zamknij pizdę.
Jebać kurwy! Tak mi mówił papa. 2K1 1 1 1 1 szmata. Wow, ej, uprawiam se atak. Moja mama mówi, weź się nie poddawaj. Ej, ej, na głupi małsans, ciągle tylko kłapa. Na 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 na. Ej, ej, weź no shut the fuck up. Czterech głupich typów, no a jeden wiatrak. Nasze studio garaż to jebany asfalt. Janusz Korwin-Mikke to jest dobry wariat. Chuj cipa kurwa, lubię se przeklinać. Nic nas nie zatrzyma, Klauda się wypina.
Dziwki koks, tajski boks, Szczepan Boss, nie walę w nos. Czarna noc, chuj twój los, zarabiam sos. To moja moc!
Którego ruchałeś w dupę?
Tego, tego, tego i tego.
Który ci robi laskę?
Ten, ten i ten.
Ten garaż to pierdolony banger. Ziomek, ogarnij tą potęgę. Wszyscy w oku przeklinają, ja nie jestem gorszy. Haha, kurwo, ja tu rządzę. Zawsze kiedy wstaję, mój chuj wstaje ze mną. 1998 liczbą potężną. Od nas nikt nie wygada się na psach, twój powie bla bla bla. Jebać wszystkie kurwy jebanymi maczetami, bo jak nie, rozpierdolą ciebie sami. Na jebać stare baby, co jeżdżą pociągami, ej!
Dziwki koks, tajski boks, Szczepan Boss, nie walę w nos. Czarna noc, chuj twój los, zarabiam sos. To moja moc!
Pojebało cię, kurwa, szmata pierdolona? Ile razy ci, kurwa, mówiłem, kurwa, ile razy ci mam tłumaczyć, byś dał mi dobre buty, kurwa? Ile razy, kurwa?
O co panu chodzi?
O jajco, kurwa, chodzi. O jajco.
Jebana wolna chata, stanik mordą lata. Piszę mamix SMS-a, do kościoła chodzę w dresach. Łukasz, pożycz laskę, dziwki moją pasję. Klauda dalej w SG, jej cyce gołe w sieci. Kurwa, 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 lubię słowo kurwa. Nikt mi nie zabroni mówić słowa kurwa. Jeszcze tu nie kończę, wchodzę, wchodzę, wchodzę. Suko, rozszerz nogi, bity robi gromi. Ej, drina mi tulej, mówią mi, że zjeb. Kurwą żaden gej, w majtkach trzymam gnata. Pozdra Watykan Papa. Ej, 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 tutaj kurwa Majrzan, ej.
Dziwki koks, tajski boks, Szczepan Boss, nie walę w nos. Czarna noc, chuj twój los, zarabiam sos. To moja moc! SG na bicie.